Głos podlaskich kapliczek.
Krywiatycze. Naszym gościem będzie Tomasz Sulima, etnograf, dziennikarz, społecznik. Umówiliśmy się w centrum wsi, przy krzyżu.
Najlepszy miód w okolicy.
U pana Stefana?
No.
No, klienci tak uważają. Ja nic nie mówię.
Miód jest z Puszczy Białowieskiej praktycznie.
<laughs>
I jaki pan ma miód?
Ja wziąłem taki gryczany.
Różne miody. Mam miody różne.
Nie wiem, czy lubicie po prostu, nie?
Lubimy.
Y, miody, począwszy od wiosennych, rzepakowe, łąkowe, miody y, lipowy, gryczany, wrzosowy nawet jest.
Tomek.
Że ludzie nie koszą, tam taka mała rzeczka przepływa, bo...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, tu, a tutaj gdzieś taki Korniluk blisko jest. On w, Haj, w Hajnówce bywa, kupił tutaj nazwisko.
Pani nie wie chyba.
Ja mogę nie wiedzieć, ale może pan Stefan.
A,
Nie, nie, nie wiem.
ale tutaj, ale tutaj zaraz o ja zapytam, może tu gdzie chyba będzie trzeci dom ktoś.
Ktoś tu kupił dom, tu, bo tu, ja wiem, że tu mieszkała taka pani, ja przedtem sprzedawałem miód, o i ona sprzedała ten dom komuś. To, to, to może, to może,
To może on.
Może to ją.
może to jest.
Przyszliśmy popatrzeć na krzyże.
Aha.
Pani pamięta, po co te krzyże stawiano kiedyś?
To krzyże y, wszędzie stawiają. U Dubinach to dużo postawili takich krzyżów, wie pani też, bo tam taka pani u nas na Bielszczyźnie, też ona zajmuje się tym, to pra, pra, pra dziadki pochowane, to ona tak fajnie tam zrobiła. I jeszcze tam dużo odnowiła, to nawet i w gazecie było.
Dlaczego to jest ważne, żeby te krzyże przetrwały, żeby trwały? Ludzie się nimi opiekują.
To jest historia po prostu.
No a jak?
I trochę jest tak, że nikt się z nikim nie umawia, kto będzie sprzątał, kto będzie dekorował, a zawsze są krzyże zadbane we wsi.
No. Trzeba dbać o krzyże, jak?
Nieraz wspólnie dbają, nieraz według jakiejś kolejności.
Trzeba o krzyże dbać, ale ludzie teraz młodzi w ogóle nie, nie wierzą. Ani Jezusa, ani nikogo nie chcą krzyży. Ślubu nie biorą, rozwodzą się, co teraz robią? Jak teraz zrobią na tym świecie? Co się robi?
No ja wiem, ale,
Kiedyś tak było, a teraz jeszcze gorzej, bo kiedyś było inaczej, a teraz gorzej coraz.
Miodu nie jedzą.
No Stefan, to jedziemy gdzieś, bo ja to zajdę jeszcze tutaj, zobaczę.
ale mimo wszystko jakiś tam, no, jakiś szacunek do tych krzyży jakiś pozostał, nawet, nawet u takich niewierzących. O.
To nikt się nie ośmieli tego krzyża na przykład wywrócić, bo mu przeszkadza. Nawet jeżeli przeszkadza, tak? No, to będzie orał na polu, bo kiedyś ktoś tam postawił krzyż, tak? Później zmienili trasę drogi. Ten krzyż znalazł się w polu. Nikt go nie rusza. Stoi cały czas. On tam, on po prostu dbają ci ludzie jeszcze o niego, o ten krzyż.
No bo powinni dbać.
A, no, ale nie, ale im po prostu przeszkadza. Muszą go omijać ciągnikiem, tak? Ta, tak jak słup, tak? No, omijają elektryczny. Tak samo to omijają, ale nikt się nie ośmieli wyrzucić. Także jakiś szacunek pozostał.
No miło was poznać. Wszystkiego dobrego.
Всего dobrego na światło.
No, nam, nam też miło.
Tomek, twoje dzieło?
To takie w sumie trochę wspólne, ale ja byłem inicjatorem, rzeczywiście to prawda. To był dwa tysiące osiemnasty rok. W lipcu była ogromna wichura pod Bielskiem i w nadleśnictwie Grabowiec powaliło kilka dębów. No i to była taka też okazja, taki znak, skąd wziąć materiał, nie? Bardzo chciałem, żeby to był dębowy krzyż, tutaj pod którym stoimy. Po tych e, sześciu latach, ponad już, wymaga troszkę renowacji, jak widzę. Ale no przede wszystkim inicjatywa była dla mnie oczywista. Los swoich przodków, ale też los e, ogromnej większości. W kontekście rocznicy, okrągłej rocznicy bieżeństwa. Ludzie po prostu w popłochu uciekali, nie wszyscy wrócili. No i takie opowieści dziadków, starszego pokolenia, rzeczywiście to bieżeństwo, to czas się dzielił na przed bieżeństwem, czyli przed piętnastym rokiem i po piętnastym roku. Nie? To, to robiło ogromne wrażenie. Też jako w szkole nikt nie uczył. Nie? Wszystko było, że były zabory, była pierwsza wojna światowa, niepodległość Polski, osiemnasty rok, nie? trzydziesty dziewiąty później, ale bieżeństwo w ogóle nie było, to nie było częścią historii. Więc takie krzyże powstawały w dwa tysiące piętnastym roku, na stulecie bieżeństwa, nie tylko tutaj, ale też w innych miejscowościach. Chcieliśmy, żeby to było solidnie zrobione, więc namówiłem znajomego rzeźbiarza z Kamieńca, który jest w otulinie Puszczy Białowieskiej, po drugiej stronie granicy, Anatol Turkoł, wspaniały człowiek, nie, nie tylko krzyże, on jeździ na plenery, robi fantastyczne rzeczy.
Anatol.
Tutaj na przykład widzicie Mm, to, tak, ta płaskorzeźba, jak widać, to jest Bogurodzica z dzieciątkiem.
Widzieliśmy też rzeźby.
To jest parafia Orla od zawsze i tu się w parafii Orla nie świętowało tej ikony, ani, ani odpustu Hanny, który jest w sierpniu właśnie w Korninie, ale z uwagi na tą trasę pielgrzymkową, tutaj pątnicy musieli nocować przed stu laty, musieli przechodzić przez Krywiatycze, więc ta ikona też była bardzo ważna. Zresztą ona też właśnie wyjechała, bo była ewakuowana. Więc tu możemy przeczytać starokorniańska ikona Preświętej Bohorodzicy. No i intencja. Siej krest soorużen w pamięć bieżeństwa tysiąc dziewięćset piętnastego roku, czyli ten krzyż został wzniesiony ku pamięci o bieżeństwie piętnastego roku. Siej krest soorużen fomoj, tak? Czyli ten krzyż został wzniesiony przez Tomasza, potomka bieżeńca Jewlampija Sulimy. To jest mój prapradziadek Eulampiusz Sulima, który wyjechał, wrócił w osiemnastym roku na jesieni, wrócił z żoną. Z tego co wiemy, to tamtej jesieni, zimy bardziej, zmarło czterdzieści rodzin od tyfusu, więc on, oni z dziećmi wrócili, zmarli, zostali pochowani, a mój pradziadek, jego syn Tadeusz Chwadziej, wrócił z wojny, z frontu rumuńskiego nieco później. Tu na górze jeszcze, na czym mi zależało, poza takimi ornamentami miejscowymi podlaskimi, też jest, jest, jest ta, taka dedykacja, nie wiem jak to nazwać fachowo, tym, którzy wyjechali, wernuli się, czyli dla tych, którzy wyjechali i wrócili, i tym, którzy ostali się, czyli tym, którzy zostali. Taka była intencja. Cieszę się, że się też udało na wyświęceniu. To było w listopadzie osiemnastego roku. Przyjechało naprawdę dużo osób, nie tylko mieszkańcy, ale też ich dzieci, wnuki. To jest jeden, to jest, to jest ten główny krzyż, ale jest jeszcze jeden krzyż. E, tu jak jechaliście, mogliście go nie zauważyć. Jest przy samej drodze, po prawej stronie, bo to też jest taka ciekawa adnotacja. Zwykle krzyże wotywne tego typu, no one mają takie charakterystyczne miejsce. Poza obrębem wsi to jest zwykle to jest granica wsi. Kiedyś było takie jeszcze święto, po wojnie ono zanikło, bo władze komunistyczne bardzo tego nie lubiły, że był tak zwany obchód wioski. Cała wieś się zbierała i chodzono jeszcze sto lat temu nie tyle po granicy wsi, co po granicy pól wsi. Więc to było wiele kilometrów. Czyli przy każdym z tych krzyży można było stanąć. Te krzyże były na drogach, które rozgraniczały wieś i tam była modlitwa. Dzisiaj to się ogranicza wyłącznie do wystawienia stolika przed, przed domem i tam duchowny chodzi i z taką modlitwą błogosławieństwo dla wsi. Ale ten krzyż, o którym mówię, niedaleko za tą wsią, jakieś trzysta czterysta metrów, on nie stoi na granicy wsi. Ja też musiałem zrobić takie dochodzenie, bo ten krzyż Powalił pług śnieżny, który sobie odśnieżał te trzy lata temu i na wiosnę okazało się, że po prostu on tam sobie leży. Stary krzyż przedwojenny, jadąc do, do Bielska, źle się z tym czułem, nie? No, tak nie powinno być, że krzyż sobie leży w rowie, stary krzyż. Myślałem sobie, coś trzeba z tym zrobić. Zadzwoniłem do znajomego duchownego tutaj w Orli i poradziłem się, więc taka inicjatywa wyszła niemal automatycznie. No to co? No to trzeba po prostu postawić nowy w tym miejscu albo jego odnowić. A że krzyż był już mocno spróchniały, to postanowiliśmy go odnowić dokładnie w tym samym wariancie, w takim samym kształcie. I oczywiście to była taka świetna okazja, żeby porozmawiać z ludźmi, nie? No ale słuchajcie, powiedzcie mi, tymi starszymi, to właściwie to co to za krzyż jest, nie? Jakby kto go postawił w ogóle, w jakiej intencji. I to była świetna historia, bo najczęściej się, różne były wersje, nie? Najczęściej się pojawiała taka wersja, że to postawił mieszkaniec wsi w miejscu, w którym y, była tragedia. Po prostu ktoś został zamordowany. Ktoś, kto szedł do, do Orli albo, albo wracał z Orli do Krywiatycz. Z tego, co zrozumiałem, to nie była miejscowa osoba. Nie wiem, ludzie chodzili tak sobie i w tym miejscu być może sprawca, nie wiem tego do końca, bo wersje są różne, to nie miało znaczenia. Natomiast wiedziałem, że, że ja muszę to zrobić jako przedstawiciel wsi. Muszę ten krzyż odnowić. On teraz stoi rzeczywiście, tam jest taka biała tabliczka z też taką z inskrypcją, że został wyświęcony na Wielkanoc dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, albo drugiego. Czas leci, teraz już trudno zapamiętać. I też, to też był bardzo, bardzo, bardzo fajny moment, bo to było Wielką Sobotę, kiedy też duchowny przyjeżdża poświęcić pokarmy. Poprosiłem go, żeby po, po tutaj obrządku, żebyśmy jeszcze mogli podjechać pod ten krzyż i też była właściwie cała wioska. Co by dzisiaj mogło scalać? Czas się bardzo zmienił, naprawdę. Jakby też to widać było, że bez współpracy, takiej mocnej współpracy po bieżeństwie, to nikt by nie mógł przetrwać tamtej zimy. Ale ta współpraca z biegiem lat, minęło już ponad sto lat, ona zaczęła się zmieniać we współzawodnictwo niestety, czy ta teoria Darwina trochę zwy-, zaczęła zwyciężać. Więc dzisiaj ja nie widzę specjalnie jakichś takich, aż takich więzi, które były, czyli na przykład realna groźba utraty zdrowia albo życia, to cementuje ludzi, jakby te więzi, nie? Że można było następnego dnia, nie wiem, znaleźć na progu koszyk z jajkami, bo ktoś nie wiadomo kto przyniósł, bo wiedział, że tam w tym domu jest głód. Dzisiaj ja nie wiem, czy, czy to jest w ogóle możliwe, bo te też wsi po prostu znikają.
Głos podlaskich kapliczek. Podcastowa historia krzyży i kapliczek jest finansowana ze środków województwa podlaskiego.